Cześć, siemanko, z tej strony Tomix Es i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo dawno nie było odcinka, więc teraz już czas zabrać się za tworzenie, zresztą już wakacje się zaczynają, więc trzeba coś nagrywać. Dawno nie było odcinka, jednak no nie chce mi się tego wyjaśniać, długa historia, więc po prostu zacznijmy. Dzisiaj oprócz, jak możecie się już domyśleć, pokazania moich stanowisk, to chciałbym również pokazać moją twarz oraz kotka to już widzieliście, ale i tak go zobaczycie. I coś tam jeszcze, no to nie wiem, prezentacja stanowisk, dobra, nieważne. No to na początku PC-towe stanowisko, tutaj komputer główny, Acer Aspire F15, tam w tle widać powerbanka, to tam. Tutaj podkładka pod myszkę Genesis i sama myszka to jest Asus, bezprzewodowa. No, nie wyłączyłem jej. Dobra. Tutaj jest kabel od klawiatury, którą Wam zaraz pokażę. Mikrofon. Marka Nitec. Dobry mikrofon. Tutaj mój stary tablet już jest trochę zakurzony. Lenovo stary. Już trochę stary, rozładowany, ale ważne, że działa. Dobra, to na tym, no jeszcze lampka. Lampka bardzo fajna, czekajcie. Podejdę. Bardzo fajna lampka, mówię wam. Dobra, to teraz wam pokażę dwie klawiatury, jakie mam. Te trochę obniżę. Więc tak, tutaj jest główna. Na przełącznikach Kailh Blue. Podświetlana, wszystko ładnie, pięknie. Jednak jak będę nagrywać różne tam gameplaye, no to będę korzystać z tej klawiatury z racji tego, że ona jest cichsza. A po prostu takiego klikania to nawet jakbym wytłumił ten dźwięk, no to i tak by było trochę słychać, a tutaj to wszystko lepiej. Więc tą to będę grać sobie prywatnie, a to będę grać podczas gameplay. Tutaj mam jeszcze silikonową taką. Ona tak, no tak po prostu jest. Rzadko z niej korzystam, tak po prostu jest. No. Ok, to tyle jeśli chodzi o stanowisko PC-towe. To teraz przejdźmy, czekajcie. O, noga statywu widać. Czekajcie, bo tutaj, o. Nie mogę przejść. Tutaj wiatrak stoi. Mam gołe nogi, bo gorąco, o. No i to. No i gorąco. Se mogę, to mogę, no. To jest telefon zastępczy. Samsung Galaxy J5. Czekajcie, tylko do światła dam.
I tak słabo trochę widać. No Galaxy J5. 2.16. Tutaj kotka na końcu. Kurczę, nie wyciągnąłem gier, teraz będę to wyciągać. Xbox 360, telewizor LG. Stary, ale nadal dobry obraz daje. To czekajcie, wyciągnę gierki. Wszystkie, żeby wam pokazać. Co prawda już nagrywałem kiedyś tam prezentację stanowisk, ale no to tylko pamiętają najstarsi widzowie. Więc chciałem po prostu, wracając na kanał, chciałem właśnie nagrać prezentację stanowisk. Czekajcie, teraz resztę wyjmę. Cyk. Jeszcze słuchaweczki, żeby było dopełnienie. Ok. No to tak się prezentują moje wszystkie gry. FIFA 14 to jest pierwsza. Diablo trójka. Virtua Tennis trójka. Taka gra o bilardzie, bardzo fajna. No jak ktoś lubi bilard, to fajna. Kinect Sports. Puste pudełko, bo płytę z Kinect Sports mam gdzie indziej. Tutaj jest Kinect Adventures. Tutaj mam Assassin's Creed Revelation. Okay. Forza trójka. Ultimate Collection. Ok, tutaj mam Kinect Sports. Ok. I na koniec GTA 5. Ok. Tutaj kierownica. Wszystko ładnie w niej chodzi. No. Tutaj są słuchaweczki. W sumie one są tylko do grania online, więc za często ich nie używam. Ale jak miałem je w zestawie, to bardzo fajne są. Za chwilę będzie pokazanie twarzy, tylko na razie pokażemy kotka. O, kicia. O, śpi sobie. Oj, chyba nie chce, żebyśmy go dotykali. Jest teraz bardzo zmęczony, nie? No zmęczony jesteś, no. Dobra, to ja przerywam i widzimy się za chwilę. Ok, już jestem, Kiciuś się tam kręci. A teraz sobie koło niego usiądę. Cześć siemanko, to ja, Tomix Es. Tak. Co tu dużo mówić? Nic. O, obraca się. Właśnie tak wyglądam ja, który kiedyś nagrywał 53 filmiki. Usunął je prawie wszystkie.
A teraz od nowa nagrywa i będzie nagrywać razem z kotkiem. Tak więc co? Więc już nic nie trzeba dodawać, wszystko wiecie. Tak więc jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. I z racji braku kamerzysty muszę wstawać i sam wyłączać. Na razie.